Już nagrywa? Chwila.
O kurwa.
Żeby idiotę zrobić? Dobra, dawaj. Ale pizga, ja pierdolę.
Trzymaj!
Łat, łata, łata. Daj jedną manetkę! Manetkę daj, bo zimno, kurwa! Zgaś to rzęchło! Daj jedną manetkę, bo mi zimno. Orka, kurwa, na ugorze. No co się głupio śmiejesz? Sim Turbo lepiej to robił, kurwa, z rurą na tyle i z przeskakującym łańcuchem, a ty taka pizda. Zjebałeś to w chuj. No nawet odpalić, kurwa, nie mogę.
Kurwa, mać, kurwa!
Zapamiętaj ten numer. Ten, kurwa, ten. Tu strzałka do... do... do małego kutacha, Rafała. Rafał jest mały i ma małego kutacha.
Kurwa!
Kurwa! Wypierdalaj, kurwa! <laughs>
Teraz kurwa będzie pierdol.
Koniec imprezy.
Kurwa mać zajebie.
Ty mi zajebiesz, kurwa. Chodzę na zapasy, skurwielu. <laughs>
Kurwa, ja się z niego oddaję.
Kurwa, biegasz po moim polu do chuja.